Dawaj, dawaj, Jobuś, ja będę wybierał. Tak, weź to. Hał, hał.
Wspieraj go przy.
Ale nie jest to wystraszone. Tak.
Stronę. To, no. Jest, dobra, jest, widać łepek, dobra.
Jest. Jest, dobra.
Normalnie nie jest przysypany, nie jest przysypany.
Jedziemy dalej. Ale powiem ci, że...
Dajcie małą paczkę.
Znaczy wiesz co, ja myślę, Marcin, że jak weźmiemy tyle... Zobacz, ona idzie w dół. Dobra, się rozpulałeś, ty.
Weź, od, odjdź Bartek. Brawo, brawo. Dave ma!